A więc cześć, siemanko, witajcie, z tej strony PerskiGames, witam was w kolejnym odcinku z naszej, mówię, no nie nowej serii, nie nowej, nie standardowego save'a, tylko właśnie na tym nowym, co poprzedni odcinek był, no i co? Na samym wstępie chciałem wam przypomnieć o subskrypcji, dzwoneczkiem oraz łapce w górę dla zasięgu, no i wbijajcie na mojego Instagrama, Snapchata, fanpage'a, grupę Steam, wszystkie mordy, linki macie w opisie. Jeszcze tak krótko z ogłoszeń parafialnych, co chciałbym dzisiaj zrobić. Jak widzicie, dzisiaj na ekranie ukazał wam się kombajn. Kombajn, co to może znaczyć? No wiadomo, jak kombajn, no to i lipiec, no który na razie nie wiecie, że jest lipiec, no to co to może znaczyć? Oczywiście, że, że z żniwa. I dzisiaj sobie, no mówię, zrobimy z żniwa pszenicy i jak zostanie czasu, a liczę na to, że na pewno zostanie, to sobie zrobimy, jeszcze zwieziemy sobie nasze, naszą trawę na kiszonkę, co w poprzednim odcinku sobie właśnie kosiliśmy. Takie, no, także no, takie dwie właśnie dzisiaj ciekawe i no myślę, że akcje, bo naprawdę no tutaj tym właśnie zestawikiem będziemy sobie zwozić ten no zestawik jest naprawdę mega fajny. Tak jak w sumie tutaj są, no mów, powiedziałem już na poprzednim odcinku, że to są maszynki naprawdę, ale to naprawdę bardzo fajne, także no wiecie o, o co chodzi. Także co, ja już tutaj nie przedłużając mordy, bo to tutaj tu nam trzeba wyłączyć, bo raczej nie będziemy sobie z muzyką nagrywać, nie? Jeszcze dźwięki, jak tutaj inne są mordy dźwięki, dobra, jest na siedemdziesiąt, także spoko. Dobra. O czym ja tu inną mordy gadałem, bo teraz mi ja ino tu z wątku wyszedłem. Ogólnie no, kombajn, jak sami widzicie, no też naprawdę, ale to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne. No mówię, maszynki tu są y, całkiem inne, wszystkie całkiem, o, gdzie tutaj zaczep, że o, o panie, krzywo. A tu myślałem, że tu ino dobrze podjechałem, aczkolwiek no jednak nie. Maszynki są naprawdę, ale to naprawdę bardzo ciekawe i bardzo fajne. Tak samo jak widzicie, no w sumie ten już po tym kombajnie, że to jest naprawdę bardzo fajny. Ten Fendt, no jak kto grał na nim, no to wie, że ma naprawdę też bardzo, ale to bardzo piękne dźwięki. W sumie na nim najwięcej nawet gram, tak, no, tak naprawdę. Ale tu ino sobie mordy jeszcze kamerę ino ustawię. O, i teraz my możemy grać, nie? Jeszcze koguty zapalić i teraz możemy grać. No kombajn tu też ogólnie, no mówię, bardzo, ale to bardzo dużą robotę robi, mi się mega podoba. I ten zestawik, którym będziemy sobie później, później zbierać jeszcze kiszonkę, no to też naprawdę, ale to naprawdę bardzo fajny zestawik, bo mówię, kto grał na tym Fendzie, no to wie, że Fendt dźwięki ma naprawdę dowalone i prezentuje się też się naprawdę bardzo fajnie prezentuje, jakby nie było. Ogólnie jeśli chodzi co do kombajnu, no to kombajn ma jedyny minus, aczkolwiek czemu wy nie słyszycie dźwięku, panie? Czemu wy tu dźwięków nie słyszycie i no trzeba zrobić, żeby wy je też słyszeli, nie? O, serio.
Kombajn ma jeden jedyny minus, że on jest naprawdę, ale to naprawdę bardzo, bardzo szeroki, no to jest jeden w sumie jego minus. Ale wyglądowo to naprawdę bardzo fajnie wygląda, że on jest tak, no wiecie, ten tył, te koła jakby, czy tak to można nazwać, że one są tak jakby szeroko mega rozstawione, nie wiem, nie wiem jak to mordy totalnie nazwać, więc wiecie o co chodzi, nie? Dobra. Sobie ino teraz w lewo oczywiście pojedziemy, bo tam mamy nasze ino pole, które będziemy sobie kosić. Także ruszamy, nie? Ruszamy ogólnie, jeśli chodzi mordy co do ostatniego odcinka, no to nie wiem, nie wiem jak tam się wykazaliście aktywnością, jak tam wyświetlenia tego typu sprawy, bo generalnie no nagrywam to w piątek, kilku, po kilku godzinach odkąd wyszedł ten film, więc no wiecie, nie mam, jakby no nie, nie widzę jeszcze tych wyświetleń, jak tam one, wiecie, poszły. Aczkolwiek sobie sprawdziłem teraz przed odcinkiem, no i chyba w ciągu niecałych dwóch godzin, no to zrobiliście trzydzieści wyświetleń, więc mi się wydaje, że jakoś źle to nie jest, naprawdę nie jest źle. Także no liczę na to, że ten odcinek się też yy, naprawdę, ale to naprawdę bardzo dobrze wybije, nie? Dobra, my sobie ino tu wjeżdżamy na tą drogę już. Daj Boże, żeby ja tu ino w niego teraz nie zahaczył. I teraz jeszcze jeden, jedyny problem jest ten, jak tu się ino rozłożyć, bo to jest naprawdę, to naprawdę ogólnie tak bardzo ciasno, żeby się miejsca jakby mało, żeby się rozłożyć, więc wiecie o co chodzi, nie? Dobra, myślę, że tu jakoś, o, sobie w ten nurt jakby wjedziemy i się tam rozłożymy, nie? I no trochę tam po zbożu, ale to tam wiadomo, to nic, nic to nie szkodzi, nie? O, i tak myślę, że to będzie spoko, bo inaczej no nie wiem jak to się rozłożyć, żeby to tak, wiecie, też w miarę realnie wyglądało. Ogólnie mordy, yy, planuję tę zmianę mikrofonu, bo ten mikrofon już zauważam, że ten dźwięk jest naprawdę, ale co, no, coraz to gorszy. Ja mam wrażenie, że z biegiem czasu, no ten wiek jednak on już ma swoje lata, no to ten mikrofon jakby no straci ten dźwięk, ja mam wrażenie, on już nie jest taki czysty, nie wiem jak to można nazwać, tak jak kiedyś, no i chcę właśnie sobie wymienić. Więc mam nadzieję, że to też po nowym roku sobie ten mikrofon już się pojawi, nie? Dobra. I będzie też, mówię, o wiele, o wiele lepszy dźwięk. Dobra. I no habów tu chyba nie ma, nie, nie ma. Także co, ruszamy oczywiście mordy. Yy, chyba nie będziemy, albo dobra, kosimy na słomę to. Najwyżej nie będziemy już brać, tylko sobie właśnie ją zakrymlujemy, zakultywatujemy, nie? No to pole sami widzicie, że to tutaj jakoś super dużo nie jest, więc no mówię tutaj. O, jednak nie jest, dobra, jak nie jest, już to nie jest tam wywalone, nie? Że tak powiem. No, mówię, to pole, jak sami widzicie, nie jest naprawdę, to naprawdę duże. Oczywiście to pole obok też jest moje, więc ogólnie byśmy mogli to też skosić na dzisiejszym odcinku, tylko tak naprawdę no to zwożenie myślę, że też chwilę zajmie, dlatego no nie wiem, czy kosić to drugie, czy nie. Najpierw skosimy sobie to jedno, potem przejdziemy właśnie do zwożenia tej trawy na kiszonkę, a później zobaczymy, co tam się no jeszcze wykombinuje, nie?
Dobra. Na razie zrobimy to, co mamy właśnie w planach, nie? No, kombajn, widzicie, no naprawdę mega fajnie się prezentuje. Aż chce się normalnie, masz tymi maszynkami, co tutaj są, się aż chce grać, bo nie dość, że klimacik jest, maszynki też są naprawdę bardzo dobre, myślę, że fajnie też dobrane. Także no, jest klimacik, są dobre maszynki, gospodarka też ma naprawdę mega fajna, jest, ma mega klimat. No to chce, chce się grać aż, nie? Także no, no kolonia ogólnie tam też fajny klimacik był, maszynki też nie były złe. Były naprawdę dobre, aczkolwiek no wiecie, po ponad pół roku grania, bo już no pół roku grałem co najmniej na tym save'ie, no to wiecie, już się jednak to znudziło to granie na tym save'iku, no i czas przyszedł właśnie na zmiany. Ten save oczywiście został, nie usunąłem go, bo tam jest naprawdę bardzo dobrze jakby on zrobiony i to wszystko, więc stwierdziłem, że no szkoda by było go usunąć i właśnie zostawiłem go, jak mi przyjdzie wena po jakimś dłuższym czasie, to sobie jeszcze do niego może powrócimy, albo sobie wiecie, tam po prostu poza odcinkami pogram co jakiś czas. Bo mówię, no szkoda, szkoda go właśnie mi usuwać, tym bardziej, że no mówię, ten save jest tam naprawdę, to naprawdę bardzo fajnie zrobiony. Także no, wiecie, mordy, o co chodzi mi. No to ogólnie mamy dopiero siódmą, siódmą minutę odcinka, tak teraz patrzę, więc tutaj no, do koszenia mówię, tak do oś, do dziesięciu minut z, z jazdem na gospodarkę. Myślę, że powinniśmy się na spokojnie wyrobić z tym koszeniem, nie? Także no, tak, tak to wyliczy mi. Się ogólnie, czy mi się wydaje, czy te shaderki coś tu ino są za jasne. Nie no, powinno teoretycznie być git, nie? To ja sobie, sobie, o, wtedy jeszcze jest możliwość taka, żeby jeszcze bardziej je ściemnić, nie? O. Bo ja mam wrażenie, że one tak całkiem jakoś, o, tak, tak, tak moim zdaniem lepiej to wygląda, nie? Ogólnie mordy, nie, pat-, nie, nie patrzcie na to ilość pieniędzy, bo ja po prostu zapomniałem jeszcze jakby, wiecie, wykasować, że tak powiem, przy, przy, bo wiecie, przy ogarnianiu tych maszyn to wszystkiego, no to sobie dodałem. Tam nie wiecie, tyle ile potrzebowałem, tyle dodałem i po prostu zwyczajnie zapomniałem ich jeszcze usunąć, ale to spokojnie to na, na poprzedni odcinek myślę, że już będę miał ogarnięte. Nie no, teraz te shadery są no za jasne, dlatego sobie włączymy o to tutaj jeszcze. Trochę za ciemne one są ogólnie moim zdaniem teraz, ale dobra, niech już, niech już tak zostanie, nie? Dobra. W środku to jest, tutaj to jest strasznie ciemne, więc no ale to mówię, niech, niech to już tak jest wtedy, nie? To jest najbardziej oświetlenie niż shadery, ale dobra. Ja, każdy wie, o co chodzi, nie? Także to jest najważniejsze.
Dobra, mamy dziewiątą minutę odcinka, gdzie no mówię, powinniśmy się tutaj na spokojnie wyrobić, nie? Bo tutaj już ostatni przejazd, sobie tylko ino na, na wózek i wracać znowu na, na gospodarkę. I tutaj mówię, lecimy sobie ze zbieraniem tej trawy na kiszonkę, bo tam no pra, łąka była w stu procentach nawieziona, więc to no, tam trochę jednak, no nie ukrywajmy, sypie, nie? Znaczy będzie tej trawy, więc trochę tam dowożenia właśnie będzie. Kiszonki powinno być naprawdę sporo, bo jeszcze mamy, mam jeszcze kiszonkę z poprzedniego jakby sezonu, którego jeszcze wtedy grałem jakby no sam, nie? Z tego nie pamiętacie, ale tam jest właśnie kiszonka z poprzedniego sezonu, więc no kiszonki będę miał naprawdę, ale to naprawdę sporo, nie? To odczepiamy sobie. Tak chyba powinno być spoko, o, tak jest git. Odczepiany i yy, no. Jedziemy na gospodarkę, nie? Dobra, trzeba, i nam by się przydało jakieś światło do tyłu. O, żeby ino tu to lepiej widzieć, nie? No tu ino trochę źle poszło, ale miejmy nadzieję, że to wydało, wydało nas spokojnie, elegancko. Także my sobie tu ino ruszamy i zamknąć go niestety na razie nie możemy, więc sobie z tym pojedziemy tak trochę, trochę nierealnie, ale no cóż, nie będziemy, wiecie, specjalnie przejeżdżać przyczepami, żeby wysypać kombajn. Ogólnie no to w sumie możemy, żeby nie jechać drogą, możemy tutaj tą ino no drogą sobie pojechać trochę inaczej, żeby wiecie, no też jakby nie jeździć ciągle tą samą trasą, to jest teraz możemy w sumie tą drogą pojechać. To pole ogólnie też jest moje mordy, nie, czekaj, ta jo, to jest moje, które jest niezasiane i ta łąka też należy do mnie, nie? Bo tego chyba nie powiedziałem na poprzednim odcinku nawet. Mamy tu naprawdę ogólnie dwie spore łąki, bo to jest naprawdę spora łąka i ta druga no też jest mega, ale to mega duża, jak sami widzieliście już na poprzednim odcinku, nie? O, my już tu mamy jedenastą minutę, także trochę ino czas się przedłuży niż liczyłem, ale to tam, wie tam mordy, nic, nic nie szkodzi, nie? Także dobra. My już tu ino, jak widzicie, jesteśmy prawie przy gospodarce, tam już jest na lewo nasza gospodarka, więc no mówię, tutaj też nie wiem, czy to nawet szybciej nie jest coś, chociaż może nie. Może jest, może nie, <laughs> sam nawet nie wiem mordy, więc no. A nic nie jedzie, miejmy nadzieję, że nie, bo tu ino trochę na czuja wyjechałem teraz. A miejmy nadzieję, że nic nie jechało, nie? Dobra. Tą gospodarkę ogólnie mordy w przyszłości też będzie trzeba trochę rozwinąć, bo ona to jest naprawdę, no jak na takie maszynki, no nawet za dużo to ona nie jest. Dobra, my sobie jeszcze możemy tego kombajna tutaj zostawić. Myślę, że on nie będzie nam przeszkadzał, taką mam nadzieję bynajmniej. No i zasiadamy ino do Fenda, nie? Słuchaj ta mordy, jaką wam a tu dam ino na sto. Wyciszę się na chwilę, znaczy nie będę nic mówił. I posłuchajcie w ogóle tych dźwięków, nie? Przy odpalaniu, to jest po prostu coś pięknego.
Słuchaj ta teraz, teraz. Ten, no mordy dźwięki musicie sami przyznać, że, że są naprawdę, ale to naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne. Tu ino nie ma, nie ma co gadać, jak on będzie, wyobraźcie sobie mordy pod oporem. W sensie, że wiecie, będzie miał ino tak ciężej pod górkę, to wtedy to dopiero ino będą. To ma też mega, ale to właśnie mega fajne dźwięki. Także no, mi się właśnie, jak sami widzicie też w sumie, że ma najwięcej nawet po to godzin, bo ja nim najwięcej tak naprawdę gram na tej, na tym save'ie teraz. To jest naprawdę, ale to naprawdę fajny ciągnik, nie? Więc no, nie ma się co dziwić, że ja nim najwięcej gram nawet, nie? No kable są podczepione, bo on coś tak ciężko idzie, o, kable są podczepione. Także no lecimy sobie. No i ogólnie no ta, ta, e, ta jakby, nie wiem, dynamika jazdy w środku też jest naprawdę, naprawdę bardzo fajna zrobiona. Fajnie się to wszystko rusza tutaj w środku. Także no nie ma co gadać, ale ciągnik no rewelacyjny, nie? Że tak powiem, do grania. Dobra, nic tam nie jedzie, to też miejmy nadzieję, że nie. Że my sobie ino tu ruszamy i, i jedziemy na naszą łąkę, żeby sobie zwózić, nie? Tą trawę. Tam ino no pewnie trochę przejazdów ogólnie będzie, bo yy, poprzedniego, patrząc na to, jak to wyglądało w poprzednim sezonie, no to tam chyba dwa tylko przejazdy góra-dół zdążyłem zrobić i już tak naprawdę było, była pełna przyczepa, więc no tutaj będziemy tak naprawdę więcej jeździć, jeździć niż będziemy na tej mm, łące zbierać tę, tą trawę, nie? Tym bardziej, że no mówię teraz też stuprocentowe nawiezienie tam było na tej łące, bo opornik był duny, także no trawy tam na pewno trochę, tu, trochę ino tam jej będzie na pewno, nie? Dobra. Sobie no teraz tu wjeżdżamy. Nie, panie, weź mnie tu puść. Eh, stój. No i no tam gdzie zahaczę. O, chyba nawet trochę zahaczyłem tak czy siak, ale dobra. Tam już no nieważne, nie? Dobra, my mordy, żeby już tam sobie, wiecie, nie jechać już specjalnie do góry, to sobie wjedziemy tutaj. Albo w sumie to tam i tak jest bez różnicy, bo musimy sobie od góry zacząć, bo jakby poprzedniak, poprzeczniak pierwszy mam zrobiony w jednym jakby przejeździe z tym od góry jakby, no nie wiem, zobaczycie sami. Także i tak czy siak bym musiał sobie jechać do góry, więc, więc w sumie to tam nie ma, wiecie, sensu sobie wjeżdżać i lepiej pojechać, wjechać realnie, tylko że tu jest ogólnie też, no jak sami wiecie, bardzo, a to bardzo wąski wjazd.
Ale no dobra, tutaj to wszystko, wszystko da radę, nie? Dobra. Jak się chce, to da radę. I, no i sami widzicie, jak ta trawa już szybko leci, nie? Już mamy pięć procent, a zobaczcie, ile tylko przejechaliśmy, nie? Także no mówię, tutaj to naprawdę, ale to naprawdę bardzo szybko idzie, tym bardziej, że jak teraz jeszcze poprzeczniak musimy zrobić, to boję się, że nawet dwóch przejazdów nie damy zrobić, nie? No chociaż dwa przejazdy powinniśmy teoretycznie dać sobie na spokojnie radę zrobić, nie? Bo ta przyczepa jednak no też trochę no tej trawy tutaj sobie jakby no po, po mieści, jest no, pojemna dosyć, nie? Także no, ale widzicie, już mamy trzydzieści procent, a zobaczcie tylko, że zrobiliśmy jeden przejazd, więc tak naprawdę no zrobimy te dwa przejazdy i będziemy musieli sobie znowu wracać na gospodarkę i już sobie pierwszą przyczepę wysypać, nie? Dobra. A w tym momencie pięćdziesiąt, także no mówię. Jak sobie dojedziemy no to do góry, no to około osiemdziesiąt procent już pewnie będzie, także no wtedy już się nie będzie opłacało jakby robić kolejnego przejazdu, tylko będzie, no mówię, trzeba jechać już, już na, na gospodarkę, na silos, nie? Wysypać się. Także no, tak to wyzdrzy. Dobra, także no mówię, tutaj akurat w tej akcji będziemy więcej jeździć niż sobie właśnie, no w sumie cały czas jeździmy po łące, no to też jeździ-, jedziemy, ale będziemy jakby, no wiecie, w trasie cały czas, nie? Wiecie, mordy, o co chodzi mi. Ale mówiłem, siedemdziesiąt pięć procent już, a jeszcze ten poprzedniak sobie ten poprzeczniak zaraz też zrobimy, zabierzemy, to wtedy będziemy mieli około dziewięćdziesiąt procent na pewno już, nie? Także no mówię, tutaj, tak jak mówiłem, no tak się też sprawdziło to, że tutaj naprawdę będzie naprawdę dużo tej kiszonki. Ale to w sumie dobrze, nie? Bo im więcej kiszonki, tym lepiej, bo będziemy też w sumie chyba, o ile się mylę, no to kiszonkę też można sprzedać, więc też zawsze im wtedy będziemy mogli mieć co, coś, co będziemy mogli tej kiszonki sprzedać, także też zawsze jakiś, jakiś to zarobek będzie, nie? O, widzicie, już mamy pięćdziesiąt pięć procent, więc jak sobie dojedziemy do końca, no to już będziemy mieli sto procent tak naprawdę praktycznie. No widzicie, dziewięćdziesiąt siedem i musimy sobie już zjeżdżać teraz i no tu będzie ino miał ciężko. Aż tu ino się pokopał trochę, ale on teraz, teraz on czuje ten łopór. Dobra. I on tu jednak no trzydzieści siedem ton już ma. Także no to kusk, kusk to jest, nie? A przyczepa też już sama w sobie ma swoją wagę. Także no on tutaj ino ciągnąć będzie miał co, nie? Tak do dwudziestu minut jak dojdziemy, to będzie dobrze, ja wam powiem, mordy.
A dobra, to tam nic, nic nie szkodzi mi. Najwyżej kus dłuższy odcinek będzie, to tam też nie przeszkadza. Tu nic nie jedzie, mam nadzieję, że tutaj też nie. Dobra, także lecimy, bo tutaj też cały czas jedziemy teraz pod górkę tak naprawdę, więc tutaj też naprawdę tak trzydzieści maksymalnie pewnie pojedzie sobie, więc on raczej, raczej nie wyciągnie, nie? Dobra. Także no w sumie pewnie już drugiego przejazdu pewnie nawet nie będziemy robić, bo mówię, jak wysypiemy sobie, no to to i tak już będzie pewnie ponad dwadzieścia minut. Myślę, że tak około dwudziestu dwóch minut to na pewno już będzie, także no wtedy już będziemy sobie powoli kończyć ten odcinek. Także no, to tam już sobie albo zrobimy na kolejnym odcinku, albo ja to sobie zrobię na poza odcinkiem już nie, aczkolwiek to myślę, że raczej chyba tą drugą opcję wybiorę, bo tutaj jest, jeśli chodzi o sezon, no to tu jest naprawdę sporo roboty teraz. Także no, wiecie o co chodzi, nie? Widzicie, on tutaj cały czas pod tą górę, no to tylko dwadzieścia trzy na godzinę tak naprawdę jedzie, więc, więc o, teraz on się ino trochę rozbujał, bo górka minęliśmy. Także no mówię, tutaj ino ten dojazd, no to tu jest męczący, ale no mówię. Dobra. Ogólnie mordy miałem też, kiedy teraz to nagrałem, czyli w ten piątek miałem w planach streama odpalić, aczkolwiek to plany wyszły kus trochę inaczej i le, na live'ik niestety, ale znowu jest przełożony i się nie odbędzie. Ale mam nadzieję, mordy, że jako też jeszcze przyjdzie okazja, nie jedna, żeby te live'iki sobie właśnie też powróciły mniej więcej, nie? Dobra. No i tutaj mordy, my już mamy w tej chwili dwadzieścia, dwadzieścia minut odcinka, a my dopiero teraz dojeżdżamy ino na gospodarkę, a zanim dojedziemy, no to to pewnie jeszcze około tak dwóch minut minie, może nie, no znaczy może niecałe dwie minuty, no ale to jednak trochę już jest, nie? Dobra. No mówię, jakby te... Miałbym z kim nagrywać te odcinki, to by też było całkiem inaczej, bo ja bym chętnie naprawdę mordy nagrał go dłużej. Tylko tak naprawdę powód jest jeden, tylko dlaczego nie chcę nagrać dłużej, bo po prostu wiem, że jak nagram dłużej, no to skończy mi się tematy, nie będę miał co gadać. I wiecie, jak wtedy sam będzie odcinek wyglądał, będzie cicho, a taki odcinek to też nic nie daje. Dlatego no mówię, jakbym z kimś grał, nagrywał, no to to by odcinki na pewno też dłuższe były, bo wiecie, wtedy jest i o czym gadać, i z kim gadać, jak masz sam do siebie gadać, no to no trochę ciężko, nie? Żeby tak na przykład gadać trzydzieści minut samemu do siebie, wymyślać cały czas. Tym bardziej, że ja teraz bardzo mało nagrywam i też nieregularnie, no to wiecie, też wyszedłem z tego jakby z tej formy, nie wiem, tak to chyba można nazwać. No i wie tam mordo o co chodzi, nie? Tak ciężko mi się zwyczajnie gada. Dlatego no mówię, ja bym naprawdę bardzo chętnie nagrał dłuższy odcinek, bo zwoziłbym tą, tą trawę całą, nawet na tym odcinku, tylko że no mówię, jakby z kimś by było, nie? Wtedy i ciekawsze odcinki by też były, no i mówię, dłuższe przede wszystkim, ale ciekawsze też by o wiele na pewno były, nie? Jakby nie było.
Dobra, my sobie ino w tej drugi tu ino silos wjeżdżamy, bo ten pierwszy no niestety już mam przykryty, właśnie tam się kiszonka robi i, i tam nie możemy sobie już wjechać niestety. Dobra, teraz ustawimy sobie jeszcze tempomat pięć na godzinę oczywiście. Sobie wy, wysypiemy tą kiszonkę i no i wtedy będziemy kończyć dzisiejszy odcinek, nie? Dobra. Także lecimy, niech się ino tu wysypuje elegancko. O, to chyba no tu trochę kuzy za szybko będzie, do cztery na godzinę, tak będzie dobrze. Ach, panie. Jedź, jedź. Bo tutaj no... On niestety wyszło jak wyszło, ale on się tam ino doczepił. I temu to tak wyszło, ale to tam wieta się rozgarnie później. Tam nie ma problemu z tym. Także no. Mamy dwadzieścia dwie minuty odcinka. Prawie dwadzieścia trzy, także no nawet dosyć długi odcinek wyszedł. Nie, na pewno o wiele dłuższy niż poprzedni. No i co mordy. Ja ino takim oto zestawikiem myślę, że naprawdę bardzo fajnym. Dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcineczka. No i co? Do następnego. Miejmy nadzieję, że też już za niedługo się zobaczymy w kolejnym odcinku. No i co? Do następnego. Trzymajcie się. Cześć!